Cześć, siema, siemaneczko, z tej strony Donatan i dzisiaj znowu gramy w Minecrafta i robimy rynek. Więc nie przeciągam i zaczynajmy. No to tak, po pierwsze potrzebujemy jakiejś wełny. Może być obojętnie jaki kolor. Najlepiej biało, biało i dalej jakie chcecie kolory. Ja wezmę tam żółtą. Dalej będziemy potrzebować dębowego płotu, dębowe deski. No i dalej wam tam pokażę. Najpierw budujemy 4 deski, potem 3 płotki do góry i nie, dobra, jednak 4. Teraz w ułożeniu biały, żółty, biały, żółty, biały, żółty. No i pierwszą część mamy gotową, czyli przód. No i dalej wystarczy zrobić znowu 4 na 4 i teraz górę. Albo nie takie długie. 4, 4 do góry, raz, raz, dwa. I 2 tutaj tak odstępu. Dobra. Po drugiej stronie tak samo. Raz. Biały, żółty, biały, żółty, biały. No i dobra. Kolejną część mamy gotową. To teraz z drugiej strony tak samo jak z przodu. No i teraz <clears throat> przepraszam. Potrzebujemy Potrzebujemy bloki użytkowe i potrzebujemy skrzyni. Skrzyni i jak to się nazywało? O, ramki na przedmiot. Item frame'a. Po jednej stronie, po drugiej set day. No i teraz dajemy tutaj ramki z przodu i dajemy żywność, słodkie jagody, ogólnie co chcecie. Może być sklep z cukierkami albo no to już wybór do Was należy. Słodkie jagody, ciastko, ciasto, placek dyniowy. Teraz układamy. Dobra. No i do skrzynek tam można włożyć. Teraz tak. Jeszcze raz item frame'a. Dobra. Słodkie jagody, ciasto, ciastko i placek dyniowy. No dobra. To jeszcze jedna najważniejsza część, latarenka i z tyłu. W sumie teraz sobie tak pomyślałem, że można jeszcze tak zrobić. O. I ładnie to wygląda. Takie stoisko z czymkolwiek. Można też dodać tabliczki. Typowa tabliczka. I u góry Bo nie, trochę wyżej. Sklep z cukierkami. No i mamy ładnie tutaj zrobione. Można dodać dywan i gotowe. Co tak to wygląda? Dajemy tutaj team set. Teraz szybka prezentacja dla Was. A i ten tył tak se wygląda. Dobra. No i dobra. Co by jeszcze tutaj dodać? W sumie to nic. Jest dobrze. Dobra. Dobra, robimy dzień. Piszcie pomysły w komentarzach. Zapraszam na Instagrama Donatan Gamer. Dzięki wielkie za oglądanie. Cześć i pa.